Z uczestników tej pikiety mógłbym protestującej zapytać, dlaczego Państwo tutaj są? Czy protestują? Może Pani mogłaby parę słów nam powiedzieć?
Pan jakie reprezentuje medium?
Media Narodowe.
A czemu ma pan na obchodach Powstania Warszawskiego koszulkę N S Z, który jak wiadomo z A K był w konflikcie?
Bo e, w Powstaniu Warszawskim brali udział żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych.
Bo jestem ignorantem.
N S Z A K, tak, odłamu, który był pokłócony z dowództwem N S Z.
E, brali udział w powstaniu między innymi Batalion Chrobry dwa, tutaj obrona e, Dworca Gdańskiego, między innymi.
Tak, batalion, batalion Chrobry dwa, ja wiem, batalion Chrobry dwa właśnie gromadził żołnierzy, którzy nie byli w A K, więc gromadził zarazem y, i na przykład y, komunistów i nacjonalistów.
E, a, ale co z nimi było coś złego?
Nie, ja szanuję tych N S Z-owców, którzy się zorientowali, że służą w złej sprawie, ale wie pan na przykład, co dowództwo N S Z wtedy robiło? Co robił O N R, co polityczne dowództwo N S Z wtedy robiło, jak trwało Powstanie Warszawskie?
Co robiła?
Nie wie pan?
E, panią się pytam, nie, nie chcę tutaj...
Nie wie pan, nie wie, nie wie pan co było, co było piętnastego sierpnia w Częstochowie?
Co było piętnastego sierpnia w Częstochowie?
piętnastego sierpnia w Częstochowie O N R, który pozazdrościł komunistom rządu lubelskiego, chciał utworzyć tam odłamowy rząd.
E, I to coś złego?
To coś chyba bardzo złego, tworzyć w, w, w takiej sytuacji politycznej, jawnie sprzeciwiać się rządowi londyńskiemu.
A co to ma wspólnego tutaj z Powstaniem Warszawskim?
No właśnie, ja się pytam, dlaczego pan ma koszulkę N S Z na Boga Ojca?
Bo jest, bo e, odwołuję się do tej tradycji, jestem, uważam, że to była bardzo dobra tradycja.
No to właśnie mnie bardzo dziwi. To znaczy, co było taką dobrą tradycją w działaniu N S Z? Mordowanie akowców?
E, kiedy ci mordowali Jakobów?
Koleżanka Magda orze pługiem drobnoskibowym.
No zdecydowanie, to znaczy były zamachy na akowców, były zamachy na rozłamowców z N S Z.
Nie dociera jeszcze do nich.
Przecież pan wie, że się dowództwo N S Z nawzajem mordowało. Ja nie wiem, czy to jest taka znowu chlubna tradycja. No to byli, przepraszam bardzo, to było po prostu odpowiednik komunistów po stronie nacjonalistycznej.
E,
Słuchajcie, dzieci, lekcji historii od pani profesor.
ale dzisiaj są Państwo, tutaj zeszliśmy na temat N S Z-u, ale proszę mi powiedzieć, e, w jakim celu Państwo tutaj przyszli? Czy Państwo protestują?
Ja tutaj, ja tutaj rozdaję wlepki, może pan zresztą chcieć, że tak powiem, które służą do tego, żeby odzyskać znak Polski Walczącej, właśnie oryginalne znaczenie, jako walczącej przeciwko faszyzmowi, bo nazizm był niemieckim faszyzmem.
Na mikrofon naklej.
No to są dwie różne ideologie. E,
No nie są dwie różne ideologie, to są dwie bardzo pokrewne ideologie. Faszyzm, proszę pana, był nie tylko we Włoszech, ale był na przykład w Bułgarii, w Rumunii, Był faszyzm belgijski, tak zwany reksiści.
Oj, Magda, nadwyrężasz rozum tego pana, nadwyrężasz.
Większość tych, zresztą tych organizacji była kolaborowała z, z nazistami.
No tak, no ale...
Historycy idei raczej się zgadzają co do tego, że były to ideologie bardzo pokrewne, że raczej nazizm był po prostu odmianą niemiecką faszyzmu.
No ale szanowna pani, faszyzm był, tworzył wspólnotę, która się opierała na kulturze. Nazizm wspólnotę, która była wspólnotą rasową. W ruchu faszystowskim było bardzo dużo Żydów.
To znaczy pan uważa, że faszyzm był okej, tak?
Nie, ja jestem katolikiem i jako, jako katolik odrzucam nazizm i faszyzm.
No to nie, no dużo, dużo faszystów też było katolikami.
No jak znamy encyklikę Summa Pontyfikalna, to wiemy, że był to ruch, który był potępiony przez Kościół katolicki już w latach trzydziestych i odrzucony. Ale, szanowna pani, przechodzimy, mówiliśmy o N S Z, mówiliśmy o faszyzmie, ale proszę powiedzieć, po co pani, po co państwo tutaj przyszli?
Różnie z tym było. Tak.
Czy chcą państwo odzyskać ten znak?
No to właśnie przecież powiedziałam przed chwilą. Nie słyszał pan? Tak, odzyskać ten symbol, który jak najbardziej ma coś wspólnego z tym marszem, na którym w latach poprzednich eksponowane były znaki Polski Walczącej obok krzyży celtyckich.
Ale co to, czy to coś ma wspólnego z tym marszem? Tak, a co złego jest w krzyżu celtyckim?
Proszę pana, krzyż celtycki był znakiem między innymi norweskiej partii nazistowskiej.
E, szanowna pani, to był krzyż gnostycki, który wygląda zupełnie inaczej niż krzyż celtycki.
Nie, proszę pana, to był dokładnie ten sam krzyż.
Natomiast, natomiast jeżeli mówimy o
To był dokładnie ten krzyż, mamy
A, a, a jak,
znakach
dokumentację.
jak inaczej wygląda?
nazistowskich, nie wy, e, ramiona nie wychodzą poza okręg.
Jak inaczej wygląda ten krzyż? A, okej.
Trzeba znać, znać symbolikę i wiedzieć, jaka jest to symbolika.
Okay. Rozumiem.
Pani profesor Magda Pecul-Kudelska doskonale zna symbolikę, natomiast pan
Reksiści też się posługiwali krzyżem gnostyckim, czy on jednak celtyckim?
Szanowna Pani, ale jeżeli mówimy o symbolach, to proszę powiedzieć, dlaczego środowiska lewicowe um, używają symbolu Zigrunu, czyli tej czerwonej, swasty, czerwonej błyskawicy, która była symbolem e, brunatnych koszul, brytyjskiej partii nazistów.
Bodakowski nie, ale niech się kompromituje dalej, wszystko będziemy mieli na live'ie.
Dlaczego Państwo używacie tego symbolu?
Przepraszam, po pierwsze, nie mam tutaj nigdzie żadnych błyskawic. Mnie pan nie sfilmuje od...
Ale nie nosiła Pani nigdy takiej błyskawicy?
Chyba raczej nie.
To bardzo dobrze.
Natomiast proszę pana, błyskawice są symbolem dosyć ogólnym. Między innymi szare szeregi miały błyskawice, prawda?
No.
Jak?
No szare szeregi miały błyskawice.
Od zdziwienie.
E, ale jeżeli tak wypominamy sobie różne symbole, to chyba by jakieś środowiska lewicowe, bo, bo...
Aha, rozumiem, rozumiem, to, to było, to rozumiem, to było, a u was murzynów biją, a bo środowiska lewicowe to co? Dobra, okej, udzieliłam wywiadu, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. E, chcieliśmy się dowiedzieć Państwo.
Magdo, kilka słów proszę. Profesor Magda Pecul-Kudelska zaorała pana Bodakowskiego pługiem drobnoskibowym. Dziękujemy bardzo za wykład, cały był na wideokodzie.